Dobry wieczór Państwu. Ja się nazywam Michał Libera, jestem socjologiem i zostałem zaproszony do udziału w tym przedstawieniu, ponieważ od wielu lat prowadzę badania nad życiem i twórczością Lwa Teremina, rosyjskiego wynalazcy, ale także być może kompozytora, a nawet choreografa. Spektakl multimedialny Szpieg powstał w ramach działalności Instytutu Sztuk Performatywnych. Jest to instytut, któremu zależy na interdyscyplinarnej działalności pomiędzy artystami, którzy występują na scenie, i taka była dokładnie motywacja do stworzenia tego spektaklu, a mianowicie znalezienie wspólnego mianownika pomiędzy tańcem i muzyką, którym dla nas okazał się ruch. Ruch z jednej strony na scenie, ale także ruch, który charakteryzuje fale dźwiękowe emitowane przez rozmaite instrumenty czy głosy.
W spektaklu mamy do czynienia z bardzo bogatą interdyscyplinarnością. Na scenie pojawia się instrument muzyczny, pojawia się sama muzyka, pojawiają się tancerze, układy choreograficzne, pojawia, pojawia się kamera, która z perspektywy sufitu monitoruje to wszystko, co dzieje się na scenie, co oczywiście wiąże się z głównym tematem spektaklu, czyli z panoptykonem, z tym, w jaki sposób społeczeństwo jest, jest obecnie nadzorowane przez różne, przez różne organy władzy.
Sam system, który polegał właśnie na podziale sceny na siatkę dwudziestu pięciu kwadratów, które następnie były wyłapywane przez kamerę i przez wejście na konkretny kwadrat uruchamiało się konkretny fragment muzyki, no to to już samo w sobie no jest ogromną zależnością przestrzeni i muzyki.
Kiedy Lew Sergiejewicz Teremin zbudował swój instrument.
To jest w uproszczeniu skrzynka pełna różnych elektronicznych urządzonek, która ma dwie anteny, jedną poziomą, drugą pionową. Pozioma decyduje o głośności, a pionowa o wysokości dźwięku. Ale na instrumencie się gra, nie dotykając go w ogóle, co normalnie się nie, nie zdarza w świecie muzyki.
Pomysł poddał nam Maciek Ostaszewski, członek Komuny Warszawa. I jak to wiele historii <clears throat> w teatrze, był to taki przypadek. Maciek gdzieś przeczytał właśnie reportaż czy jakieś, jakieś sprawozdanie o szpiegowskiej działalności Teremina i no to był taki zaczyn do tego, żeby zainteresować się głębiej i postacią, i problemem, i potem pierwsza, druga, trzecia fascynacja i projekt zaczął się rozwijać, zaczął żyć własnym życiem.
W najodleglejszej galaktyce czy usłyszymy coś? Co możemy usłyszeć w najodleglejszej galaktyce albo w środku ciała, pomiędzy ciałami kochanków? W środku ciała usłyszeć, jak umiera. Czy to, co tam brzęczy, skowycze, trzepoce, chciał.